Siema widzowie, postanowiłem zrobić vloga, jak się żyje we Francji. A właśnie idę do szkoły, więc wrzucę shorta później, a czyli odcinek później. To jest moja hulajnoga. Mam jeszcze pół godziny, by dotrzeć do szkoły, więc właśnie stwierdziłem, że zrobię sobie vloga. Ale wyszłem z klatki, jestem na dworze. Ale mało widać, bo jest słońce okropne. No. Dosyć szybko się dociera pod moją szkołę, więc czekajcie. No. Dosyć szybko się dociera pod moją szkołę. Stwierdziłem, że przyjdę tego. No. Przyjdę trochę wcześniej i będę mógł nagrać vloga. Właśnie jadę hulajnogą. Poza. Muszę też patrzeć na drogę, więc czasem nie patrzę w kamerę. Czasem to jest teraz hałas, bo jak idę do szkoły, to jestem obok drogi. A tu strasznie dużo samochodów jeździ. Tak jak mówiłem, strasznie dużo samochodów tu jeździ. O. A jestem już gdzieś jakieś 1/3 drogi do mojej szkoły. No dobra, może trochę mniej. 1/4 drogi do szkoły.
Stwierdziłem, bo wcześniej mieliśmy chemię i wszystko. I trzeba było przynieść klaser na tę lekcję. A jest strajk tego, stołówki. Więc przez to, że jest strajk stołówki, musiałem wrócić do domu, zjeść w domu. I stwierdziłem, że wrócę do szkoły na te ostatnie lekcje już bez tego klasera, bo jest mega ciężki. I chyba tylko ja to zrobiłem, bo reszta z mojej klasy nie ma tyle IQ. W ogóle do mojej szkoły trzeba później skręcić na skrzyżowaniu. Jestem prawie na skrzyżowaniu, a później jest górka. Jedyny minus we Francji to jest to, że dwa minusy mam a propos temperatury i pogody. To, że w lato jest 40 stopni, a ogólnie jest mega wkurzający wiatr. Więc no. Więc sorry widzowie za hałas. Postaram się to jakoś wygłuszyć. No, widzimy się, nie wiem, jak już będę przechodzić przez światła. Tutaj jest restauracja, a my tam przechodzimy przez światła. Stwierdziłem, ponieważ jest czerwone, stwierdziłem, że zjadę sobie tędy. Tutaj mam policję francuską gdzieś. Ten budynek, ten biały. A tam na dole to jest moja szkoła. No jest, jestem już, nie wiem, 3/4 do mojej szkoły. Od domu do szkoły już 3/4 drogi. Dźwignę hulajnogę, bo dużo hałasu. Choć w sumie nie chce mi się, więc sorry widzowie. Tutaj są śmietniki, widzowie. Tutaj jakieś nowe chaty. Tam są w ogóle mega góry. Latarnia, pasy. A my przechodzimy dalej. Na dalszych pasach.
O, jeszcze nikogo nie ma. Tu będę tam obok tego samochodu przechodził. Tego białego. I czekajcie. Ten budynek tam, ten ze znakiem, to jest moja szkoła. Dobra, widzowie, jestem pod moją szkołą. Tutaj jest taka górka, na której się zawsze zjeżdżam. Teraz zjadę bez trzymanki. Jak widzicie, tutaj nie trzymam hulajnogi. Mam tutaj jedną rękę, a w drugiej trzymam telefon. I tak właśnie zjeżdżam sobie tędy. O fuck. O fuck. Kurwa. Jednak się ciężko. Jeszcze tak, gdy mogę robić co chcę, bo nie używam rąk, ale nie mam telefonu, to jest git. No i tam jest moja szkoła. Dzięki za oglądanie. Zostawcie subika, łapki w górę. I tutaj są zwierzęta. No czekajcie. Pokażę wam jednego fajnego. A nie, on tu nie ma go tu. Bo tu są te owce. Barany. Tam są kury. Zobaczcie. Tam są kury. Tam są, nie wiem, chyba kozy. A tam daleko jest koń. I są konie też. Dobra, tak jak mówiłem, zostawcie subika, łapkę. No.
I got the skills, they making dollars.